Uj, to by było fajne, jakbym wziął tą zbroję i tą zbroję, ale jej nie chcę, więc wziąłbym tą zbroję. Aj, zabrakło mi stówy. Zabrakło mi stówy, żeby zdobyć Vanir Scout'a. To może być ciężko, ale myślę, że dam radę. 2600 do zgarnięcia. Oj, szybko ich zjadłem. To było łatwiejsze niż myślałem. Zbroja trzeciego tieru wezmę. Oj, kolejna zbroja trzeciego tieru, bardzo się cieszę. Koniec, przegrałem. Nie doszedłem nawet do połowy. Znaczy doszedłem do połowy, ale nie dałem rady, no. Ja cię kręcę, dostaję praktycznie na starcie skrzynkę piątego tieru, o co chodzi? Siema, gramy sobie w Raiders of Valhalla, nasza wspaniała gra. Jedyną rzeczą w ogóle, sprawdziłem sobie osiągnięciem, które nam zostało, przynajmniej mi zostało, jest zrobienie całego składu z tarczami. I tu w sumie mamy <laughs> trzech żołnierzy, w ogóle to są ci sami, tylko ten jest trochę inny, bo idzie pod healera. Ja bym poszedł po prostu w tych, nie? Mam trochę leczenia, trochę walki i mamy tarczę. I pójdę pod ten kubek, bo może być ciekawe, za każdym razem jak kogoś uderzę, to włącza się jakiś specjalny efekt. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Jesteśmy na poziomie trudności Ragnarok, więc może być dosyć ciężko. No i na tym poziomie trudności już jest ciężko. No, to jest Ragnarok jednak. Dobra, wygląda tak samo jak poprzedni poziom trudności. I postarajmy się coś na to zaradzić. Myślę, że pierwsze co zrobię, to kupię sobie jakiegoś kolejnego krasnoluda do walki i może jakąś broń dla niego, to by się najbardziej opłacało. Bierzemy Igora. Igor jest magiem, ale jest guardianem. Fajnie też w sumie by było, jakbym brał wszystkich takich, czyli guardiana z Inspirerem, nie mam pojęcia, jakby to było inspiracja? O to chodzi? Możliwe, że źle tłumaczę. Bo bym musiał mieć ich 9, a jednego już mam takiego, który jest magiem, więc jak teraz wszystkich będę brał z wieżą, to będą silniejsi. Mamy oczywiście już pierwszą skrzynię i weźmiemy sobie w tym przypadku może... Kurczę, nie pamiętam, wezmę lancę, bo wydaje mi się, że mój pierwszy ziomek ma topór. Mój pierwszy krasnolud ma <laughs> lancę, pomyliłem się, mogę mieć topór. Dobra, ale nie ma tego złego, muszę tylko jeszcze jakoś tak dwie zbroje mniej więcej. I zabrakło 50. O, kolejną skrzynię mam. Wezmę 1500 golda. Czekajcie, to jesteśmy w stanie bardzo dobrze porobić. Mam jedną zbroję. I musiałbym kupić sobie tego kolega za 1000 i mam 1200. I jakbym mu jeszcze kupił broń za 600, to już mnie nie stać na zbroję niestety, ale mam trzech ludzi i jedną zbroję. Ją damy tak, o, coś takiego zróbmy, może będzie lepiej. Zobaczmy tylko jeszcze trzeciego. Nie, to nie jest ten, którego bym potrzebował. I myślę, że w tej chwili mogę iść bić tych ludzi. No dwóch, trzech na dwóch raczej dam radę. No, a skoro wygrywamy, sobie w sumie walczymy, to jeżeli podoba się tobie, co robię, to zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę, napisania solidnego komentarza, a ja jak najbardziej przypnę do niego serduszko. Mam już 2900, oczywiście ulepszymy sobie nasze nagrody. Chciałbym jak najlepsze i jak najwięcej kasy. A drugi raz nie ulepszę, bo potrzebowałbym 2100 chyba. Tutaj też sobie ulepszymy i już mam na przykład lepszy topór, co jest przydatne. I zatrzymam sobie protekcję Odyna, ochronę Odyna może być najbardziej przydatna. Nic więcej na razie nie zrobię. No to idziemy na walkę. Fajnie jakby to była walka, która jest naprawdę bogata. 850 raczej tańszy, lepszej nie znajdę. Poza tym i tak już nie mogłem rerollować, więc co za różnica. No, zaczynają się już takie, gdzie zarabiam po 2000, bardzo się cieszę. Tylko nie wiem, czy ja tutaj dam radę w sumie. Mają bardzo potężnego maga, a mój pierwszy z przodu nie ma zbroi, ale udało mi się. Ulepszymy od razu, żeby jeszcze lepsze nagrody były. Czy ja dostałem? Tak, dostałem. A to jest... Aha, czyli że nie dostaję 10% obrażeń, które powinienem dostać i zwiększa mi to na 25% szansy na coś, bo nie wiem dokładnie. Chyba że to jest tak, że mam 25% szansy na to, że nie dostanę 10% obrażeń, które powinienem dostać po 5 sekundach od odrzucenia przeciwnika. Okej, ja muszę teraz jak najbardziej kupić sobie na przykład topór, bo jest dobry, jakąś zbroję, której mnie nie stać, więc weźmiemy Tora.
I troszeczkę ich tutaj poulepszać, poupgrade'ować. Kto ma pierwszy tier? Ty masz pierwszy tier, to masz drugi, teraz jesteś lepszy. I patrzmy na krasnoludy. Niestety nie ma żadnego, którego bym chciał. I znalazł się pan Civicus. Fajnie też, jakbym dostał jakiegoś resista na knockback, to by bardzo się przydało. Weźmy sobie tego pana, mamy skrzynię trzeciego poziomu. Jak najbardziej wezmę broń. Tutaj wezmę, kurczę, szkoda, że broń znowu. Ale teraz wszyscy będą mieli powyżej drugiego. Jeszcze jedno to już będzie zbroja. I mam już naprawdę dobrze porobionych tutaj wojowników. Tobie damy trzeciego tieru i tobie jeszcze damy zbroję. A tobie po prostu zamienimy tą lancę pierwszego tieru na młotek i każdy ma lepszą broń. Niestety nie każdy ma zbroję, ale to do ogarnięcia, wydaje mi się. Czego bym sobie zarzucił, więc weźmy po prostu jak najszybciej byle jaką zbroję, zarzućmy mu, żeby on jakkolwiek był tankowny. Żeby troszeczkę więcej przyjmował. Krasnoluda nie mam takiego, jakbym chciał, więc idę zdobywać więcej pieniędzy. Skrzynia czwartego tieru. Mamy Loki's Ringa. Dubluje mi jednego sojusznika na starcie walki, albo mogę mieć potężną zbroję. Nie wiem, czy ten artefakt byłby dobry. Spróbujmy go zagrać. Może to będzie opłacalne, mam przynajmniej taką nadzieję. Załóżmy go sobie i zobaczmy, co jest ciekawego w sklepie, bo tutaj chyba mam na... Tak, mam. Chyba żebym jeszcze poszedł raz na walkę i spróbował ulepszyć mój tutaj nagrody. To chyba by było spoko. Ulepszmy sobie jeszcze bardziej. Idziemy po pieniądze, muszę się nadrobić troszeczkę. Kupiłem sobie kolejnego krasnoluda, żeby tylko był, a przy okazji się trafił bardzo dobry, bo ten akurat ma pierwszą tarczę z bardem. Znaczy pierwsze wieżę, a nie tarczę, ale damy mu jakąś byle jaką różdżkę drugiego poziomu, znalazłem jakąś zbroję i damy, powinniśmy przynajmniej dać radę. Idę po 3000, ulepszyłbym sobie jeszcze bardziej nagrody, tylko nie wiem, czy jest to opłacalne, bo 6200, no ale spore nagrody dostaję, jest trochę ciężej, ale do wygrania nadal. I mam kolejną rzecz, zbroję bądź młot, czwarty tier to wysoko, ja bym wziął chyba młotek. Nie wiem, czy to, co robię, jest sensowne, ale zraszowałem, teraz mam w ogóle walkę z bossem, ja nie wiem, czy sobie dam radę. Zraszowałem bardzo mocno pójście pod, no po prostu pod wygraną. Dam tobie ten młotek, a trzeci tier damy... Szkoda, że to jest młotek. O tobie, bo ty masz i tak młotek, to nie ma różnicy. I fajnie, jakbyśmy się troszeczkę poupgrade'owali. Mam 5000, więc za 500 mogę kupić sobie kolejne miejsce i zobaczyć, nie ma niestety krasnoluda, którego bym chciał. Ulepszmy sobie tutaj karczmę. Nadal nie ma krasnoluda, którego bym chciał. Jeden reroll, szkoda. Musiałbym mieć wieżę i tarczę. Ona by była najbardziej przydatna, wtedy mam dwie aż wymaksowane i dałbym, no miałbym wygraną po prostu, nie oszukujmy się. Nie wiem, czy wszyscy mają drugi tier zbroi, więc kupię tą zbroję Odyna. Ty masz chyba pierwszy, no właśnie. To masz tu drugi. I tak to wszyscy powinni sobie dać radę. Mam nadzieję, że przeżyłem. Pójdę po jak największe pieniądze, 500 do zgarnięcia. Ten mag bardzo dużo z tyłu robił, zauważyłem. To sobie wezmę, bo to już mam. Nie chcę patrzeć na inne artefakty, bo mam w sumie dobre, więc mogę sprzedawać wszystkie inne. I tak nic z nimi nie zrobię. Zbroja trzeciego tieru wezmę. Oj, kolejna zbroja trzeciego tieru, bardzo się cieszę. No i po prostu pozamieniajmy. Ty masz czwarty, nie? Nie, ty masz trzeci. A ja chyba tamtej zbroi po prostu nie wziąłem, dlatego. Oj, ciężko, ciężko. Mają bardzo dużo boostów, mają dobre bronie i przy okazji mają też bardzo fajne nagrody, <laughs> których żadnych nie zdobyłem. Super, bardzo się cieszę. Stąd wezmę pieniądze, bo nic innego nie potrzebuję. Krasnoluda żadnego, którego bym chciał. Ulepszmy sobie jeszcze raz może karczmę. Topór jest bardzo fajny, sobie go zatrzymam. Tu mam zbroję zatrzymaną, Loki's Roba. No i oczywiście, że nie dostanę krasnoluda, którego bym chciał. I mamy Freya's Mantle. Dobra, to zróbmy tak, że kupię to. Już mnie nie stać niestety na Freję.
A nie, ma, dobra. Już myślałem, że nikt nie ma tej zbroi i niepotrzebnie ją kupiłem. Freya's Mantle bym w sumie kupił sobie, a mogę stać mnie jeszcze? Już na nim, o tak dobrze. Jak dobrze, bo bym mu dał ją. O, i to myślę, że jest bardziej opłacalne. Jest magiem, więc mag by więcej robił, nie tu wszedłem. Szkoda, że tych adventure jeszcze nie ma i skill tree. Ogólnie to szybka informacja, to będzie prawdopodobnie ostatni odcinek z tej gry, póki nie wyjdzie jakaś aktualizacja. Jeżeli wyjdzie jakaś aktualizacja, która doda właśnie jakieś przygody, nowy poziom trudności, czy cokolwiek innego doda, co będzie ciekawe do pokazania, bo niekoniecznie będzie musiał dużo dodawać, na przykład, nie wiem, może to być nowa klasa postaci, może to być nawet nowe bronie, czy coś w tym stylu, to jak najbardziej ją ogram i wam pokażę. Uj, uj, uj. Wezmę Vanir Scout'a. Oj, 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 ciebie muszę wziąć, taki dobry topór. Nikt nie ma Vanir Scout'a, ale to da się ogarnąć, ty będziesz miał. Teraz pytanie, czy mi będzie stać jeszcze? Stać mnie na ten topór. Miecz. Miecz byłby spoko, tylko ja już bym chciał mieć na czwartym. Skoro mi się trafiłem czwarte poziomy, to fajnie by było mieć na czwartym tierze. 9600 do zgarnięcia. Oj, to ulepszymy sobie nagrody tutaj. O ile dam radę przeżyć. Właśnie, czy on jego dubluje faktycznie? Nie wiem, mam te dublujące, ale nie widzę, żeby się coś dublowało. O, ja przegrywam. Przegrałem. Pierwsza strata. Poszedłem po pieniądze i to mnie zgubiło. Spróbujmy te Freya's Mantle zdobyć. Muszę krasnoludów zwiększyć sobie ilość. Na razie nam się trafił jakiś krasnolud dodatkowy. O, i zrobiłem tego questa, bo ich tylko w sumie 6 potrzebowałem. Więc teraz mogę brać wszystkich po prostu pod barda, nieważne ile. Ale fajnie, jakbym dalej brał pod tarczę, bo ona ma fajne boosty w sumie. I dostałem zwiększenie teamu. Kurczę, dobre. Wezmę, bo darmowe, nie będę musiał wydawać. A tutaj dodaję białą flagę. Raczej nie będzie mi potrzebna. Wierzę w swoje umiejętności, więc wezmę po prostu zbroję. Jedynie co mi potrzeba, to jakąś broń dla niego jeszcze. Nie wierzę, że to zrobiłem. Przypadkiem przeciągnąłem na sell i sprzedałem sobie zbroję. Zbroja trzeciego poziomu została sprzedana przeze mnie. Ja ci kręcę. Dobra, dajmy mu miecz ten trzeciego poziomu. Zachowajmy sobie na razie tą zbroję, chyba że mi trafi się na 5% jakaś lepsza. Nie wierzę, że to zrobiłem. Jaki głupek we mnie. Najgorzej. 6200, ale to magowie i to się leczące bardzo mocno. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oj, przegrałem. My nie możemy do nich podejść nawet. Zrobię z niego maga. Ja nie jestem w stanie podejść do nich. Oj, nie chciałem tego. Chciałem mu dać różdżkę zamiast miecza. No i chwilowo tą zbroję dostaniesz, kolego. Ale tragedia. Ja nie jestem w stanie nic im zrobić. Magowie, magów się boję. Boję się i to bardzo. Tu mam kolejnego krasnoluda, a w sumie mam miejsce, bo dostałem ze skrzynki. Wezmę go. Ile jeszcze potrzebuję? Jeszcze jednego, żeby mieć dodatkowe maksimum HP. Reyes Mantle, bardzo fajny przedmiot. Młot troszeczkę nieprzydatny w tej chwili. I damy tą zbroję tobie, ty masz chociaż zbroję po tanku. O, mam miecz nawet dla dobra, to nieważne. Już nic więcej nie potrzebuję w życiu. Fajnie, jakbyśmy upgrade'owali do maksimum. Ale ja nie jestem w stanie się przebić na razie. Nie jestem w stanie, więc niezbyt ciekawie jest, no. 10 300. Mam coś na sprzedaż? Mam za te. Oj, dużo klejnotów mam. Kurczę. Dobra, tego sprzedam, tego mam jednego. Zabrakło! Zabrakło 10. 10 coinów. Dobra, sprzedam jeszcze jedno, no trudno się mówi. Ulepszam i dostaję pod... Ale jest trzech magów. Prawdopodobnie czterech na końcu. Nie, dobra, jest czterech magów. Jest trzech z różdżkami piorunowymi, jest jeden z lodową. I dwóch łuczników. Nie dam rady. Tutaj też nie dam rady. W ogóle mają wszystkie upgrade'y świata. No muszę iść na tych. Albo reroll. O, już lepiej. Tylko że oni mają 500 upgrade'ów, ja nie mam tyle. Mam deck pod tarczowników. Czemu nie mam resista na ten, na knockback? Dlaczego? Jaką masz różdżkę? Drugiego. To masz trzeciego. A co to masz za w ogóle? Młotek. To masz różdżkę, więc strzelam daleko. O, nawet lepszą mam różdżkę dla niego. Eksplozywną. O, już wziąłem tamtą. Najgorzej na świecie. Ale masz tą. Mam 7900. Tu już nic nie muszę upgrade'ować. Jaki fajny młoteczek do zgarnięcia. Tu mamy jajko plus kamień. Ale ten kamień mam ich trzy aż. Dobra, upgrade'uję sobie sklep. Uuu, pan Bard. Pan Bard, który jest tarczownikiem. Bardzo fajna broń. I nic więcej niestety. No idę tutaj, dam radę. Wierzę w swoje umiejętności. Ole, ich zażarłem. I mam młotek. A ktoś potrzebuje młotka czwartego tieru? Nie chcę unequipować nikomu. Mógłbym za lancę w sumie. To tą lancę wywalam, bo to drugi tier, a czwarty się przyda. Oj tak. Ja mam 9000, no więc Mam dwóch już. A ile mi brakuje w ogóle ludzi? Trzech. No właśnie, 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 niebezpiecznie. Bardzo fajna broń. I nic więcej. Dobra, upgrade'uję sklep. O, przedostatni w sumie upgrade. Uj, tak, to wezmę i to sobie zatrzymam. I tu mam dwóch ludzi i 2000 muszę wydać, więc mnie nie stać. Idziemy na walkę po pieniądze. Czemu tak mało mi płacą teraz? O, 6200, no już lepiej. Mam 100% szans na zbroję jakąś. Czemu czasami w ogóle jest 100% szans na zdobycie czegoś, a czasami jest to tylko... Mogę jeszcze raz? Mogę. To od razu dwa miejsca, bo dwa miejsca ma do zdobycia. Mam 2300. O, nie stać mnie. <gasps> Walka z bossem. Tu łucznicy i magowie, nie wiem, czy ja bym dał radę z nimi. Ale to więcej kasy płacą. A 10% szans na zbroję to mnie jakoś nie rajcuje. Nie dam rady z tymi psami. Ostatnia flaga mi została. Aleluja. Nie jest ciekawie. W sumie chyba przegrałem. Przegrałem, no jak nic. Chociaż może dwóch zostało. Nie, nie, nie mam ten. Oni mnie za mocno biją. Deck pod tarczowników jest tragiczny, okazuje się, i chyba nie do wygrania. To już nawet nie chodzi o to, że mnie ci przeciwnicy pokonują, tylko że mnie pokonują same psy. Już sama walka z psami mnie pokonuje. A oni się jeszcze leczą, oni mają jakieś boosta na leczenie się. Szybki Ragnarok. Ja chcę przejść tego Ragnaroka. Dobra, nazwijmy się ładnie. Tarczowników już nie muszę brać i pójdę pod magów. Myślę, że magowie to mogliby dać radę sobie. Może miałem artefakty beznadziejne? Też jest taka szansa. Weźmiemy sobie maskę. Mam różdżkę od razu, bardzo fajna, weźmy ją sobie. Od razu dostaję Freya Mantle, biorę jak najbardziej i magów bym chciał. Ciebie wezmę, przyjacielu. Mamy kolejny Freya's Mantle, a mam bronię. Dobra, dobra, dam radę. Ty masz różdżkę lodową. Proszę, dla ciebie zbroja, dla ciebie zbroja, dla ciebie różdżka. No i jakoś daję radę, myślę. Idziemy pod dwóch magów. Ja cię kręcę, dostaję praktycznie na starcie skrzynkę piątego tieru, o co chodzi? Oczywiście ją wezmę sobie, zamienię mu zbroję, żeby miał lepszą. W ogóle dwie zbroje Tora trzeciego tieru. No wezmę sobie staffa. Ale na razie i tak mi to niepotrzebne. Idę praktycznie wszystkich pod magów, wezmę po prostu tylko jakichś dwóch tanków, żeby tylko walczyli dla mnie z przodu, jako wiecie, ten odpychający ta ściana. Może healera pod tanka też nie głupie. A potrzebuję tylko dwóch, więc jak wziąłbym na przykład maga pod tanka i maga pod healera, to by wystarczyło. W sumie mogę go zatrzymać, będzie ścianą dla mnie. No i tobie na razie dam tą zbroję, no bo co mam innego zrobić? Na razie ty będziesz ścianą naszą. Co jest nie tak? Czemu nagle dostaję tak dużo skrzynek? Wezmę sobie miejsce na dwarfa, nie będę go kupować. Chociaż i tak ona chyba 5 stówek kosztowało. To tak trochę beznadzieja, wydałem niepotrzebnie. Ale i tak beznadziejne rzeczy dostałem z tej skrzynki. Mam 6700, stać mi na ulepszenie. Idę maksymalnie w upgrade ile mogę w nagrodach. Większe nagrody, tym więcej kasy, więcej kasy, tym lepszy ja. Lepszy jako wojownik. A przy okazji tutaj patrzeć jeszcze. Zespeedrunowałem sobie troszeczkę tą grę, żeby dobić do tego 25 poziomu, na którym my skończyliśmy poprzednią rozgrywkę. I w sumie wydaje mi się, że mam mocniejszy skład, który powinien dać sobie z nimi radę. Nie mam jeszcze żadnej przegranej, więc magowie są bardzo potężni. Wezmę cokolwiek, bo i tak mam w sumie dobre artefakty. Nie chcę na razie nic wymieniać. Mamy dublowanie oczywiście, mamy Warhorna, który nam po 5 sekundach, znaczy na każde 5 sekund daje jakiś tam wiatr, summonuje, który zwiększa, ulepsza moich tutaj żołnierzy. No i mamy maskę, maska jest potężna. No i mam bardzo dużo fajnych rzeczy. Mam w ogóle, trafiła mi się lanca na piątym poziomie, bardzo mocna. Mam większość broni na czwartym. Dobra, ten ma jakąś pierwszą broń tam, pierwszego poziomu. No ale nie trafiają mi się pod magów. Tu mam już wziętego maga pod Divina, który będzie jednym z tych, które nam są potrzebne, żeby ukończyć wszystko, żeby mieć każdy rodzaj. I teraz muszę znaleźć Divina razem z inspiracją, dzięki czemu będziemy mieli wszystkie upgrade'y na siebie nałożone. Niestety pierwszego poziomu, ale przynajmniej jakieś tam upgrade'y już wejdą.
O, jeszcze skrzynka weszła, ta czwartego tieru. Wezmę jajko, bo mam chyba akurat dwa te, właśnie, dwa kryształy. Już udało mi się złożyć psa. Teraz mamy ptaka jeszcze do walki, bardzo się cieszę. I dostałem wszystkie upgrade'y, kupując tego ostatniego krasnoluda. Dałoby się jeszcze mu jakąś broń ogarnąć. A, i zbroję. W ogóle dwóch z przodu nie ma zbroi. Oni tylko biją. <laughs> Oni tylko do bicia są. W ogóle są bardzo źle poukładani, bo powinienem tego, co przed chwilą kupiłem, on jest pod Divina i pod aspirację, więc tam inspirację, więc on powinien gdzieś z tyłu stać, on jest medykiem, bardzo mocnym. Ale po co w sumie? Niech se stoją jak stoją, póki wygrywam, to jest dobrze. No i teraz pozostało mi tylko upgrade'owanie ich wszystkich. Ohohoho, co tu się dzieje? Sami magowie i to jeszcze podpalanie. I mają bardzo fajne boosty, jak asasyny, jak Stronga, mają Divina oraz magię. Lanca do zgarnięcia. Oczywiście jej nie dostanę. Żartowałem? Jednak ją dostałem. Czy ktoś ma lancę w ogóle u mnie? Jeden ma, ale to już ma piątego tieru, więc myślę, że chyba komuś trzeba zamienić. Skoro już mamy, to zamienię. O, miecz będziemy mieli i możemy też mu ulepszyć. Freya's Mantle mam w sklepie do zgarnięcia. Już tego miecza chyba nie będę potrzebować, a może? Kurczę, Vanir's Coat. Dobra, na razie zostawię, bo nie wiem, czy jest mi potrzebny miecz, młotek wezmę też. Ulepszmy sobie Freya's Mantle na piąty tier, mam nadzieję, że wejdzie za pierwszym razem. Wszedło, weszło, wlazło. Vanir's Coata też będę mógł upgrade'ować jemu i już więcej nie będę potrzebować ich. Będę musiał jeszcze zbroję Thora. Dobrze mówię, tak, to są Thora. Lokiego, Odyna mam. Okej, czyli zostaną tylko tak naprawdę dwie zbroje Lokiego do zgarnięcia, z czego już mogę jedną skraftować. Vanir's Coata mogę craftować i Odynów, więc to jest mi niepotrzebne. Loki... Ile muszę tych Loki robów mieć? Dwa, a mam na jednego. No to fajnie by było zatrzymać sobie tą zbroję, bo już jej nie kupię. I tego Thunder Staffa też by się przydało mieć jeszcze. 13 tysięcy zgarnięcia, broń czwartego tieru na podpalanie. Na razie broni im nie zwiększam, zwiększam im na razie moc ich siły. Siłę ich mocy, czy jakkolwiek to się nazywa. Czy ja mogę na przykład ptaka? Nie, nie mogę chyba połączyć ptaka z tym, nie? Nie, nie mogę. Albo bronię połączam, albo ten. Czyli moja teoria o tym, że połączenie ptaka z kryształami też jest beznadziejna. Dobra, rozumiem, rozumiem. Mam w ogóle cztery miecze. Po co miesz tyle? Ten z przodu nie ma miecza w ogóle. Ja mu zdjąłem ten miecz i on chodzi bez niego? Nie wiem, jakiś dziwny jestem, dajmy mu go. Jakiś sklep hojny. W ogóle dostałem i łuk legendarny, i jeszcze odpalającą różdżkę. Wezmę sobie różdżkę, ją kupię i myślę, czy nie zamienić tego pana na łucznika. Wtedy ten Thunderstaff mógłby zostać, tylko na razie niech on go ma, bo i tak mnie nie stać na kupno tego łuku. No i lecimy do questa, tak? Musimy zarobić więcej pieniędzy. 900 chyba mnie satysfakcjonuje. Gra mi się wysypała, nie wiadomo jakiego powodu. Nie wiem, ile straciłem na tym wszystkim. Nie wiem, jakiś błąd wyskoczył. Na szczęście nie był to tak poważny błąd, żeby mi coś... A, mi sklep też resetowało. Czyli nie dostanę mojego łuku, ale mam bardzo ładnego staffa. Tylko ja chyba go ulepszyłem, właśnie. No to trochę syf, no nie, dlaczego tak się stało? Nie podoba mi się, że się mi gra wysypała. Straciłem troszeczkę, można powiedzieć, progres, bo jakbym kupił sobie ten łuk, byłbym w tej chwili silniejszy. Jakbym kupił sobie te zbroje dwie, no to... Oczywiście dostałem też podobne zbroje w tej chwili, no ale jednak więcej bym osiągnął. A w ogóle ulepszenie tych zbroi 5000, o co chodzi w ogóle? To sobie też ulepszmy. Vanir Scout'a już nie zdejmę. Mogę zrobić tak, to mi się jeszcze przyda, to mi się też jeszcze przyda. I tego Vanir Scout'a z ciebie zdejmę, bo może też go ulepszę. I wtedy zbroje prawdopodobnie będę miał już wszystkie chyba skraftowane. Zostanie mi Tora jedna i jedna Lokiego. No, pewnie, dobra, czyli szukamy Tora i Lokiego. Znalezienie tych zbroi w sumie było prostsze niż myślałem. Dostałem je praktycznie od razu, ale nie stać mnie ani na ulepszenie ich, ani na kupienie jednej z. O, Thunderstaff, wezmę od razu. Będę czekał. Tora sobie weźmy i teraz czy mogę je upgrade'ować? Mógłbym, tylko z nich pościągać musiałbym. No i na pewno nie zupgrade'uję już Lokiego, chyba że to jest droższe. Nie, znaczy tańsze. Nie, nie wiem, czemu zbroja Lokiego jest jakimś turbo drogą przedmiotem do skraftowania. A ta 3000 mi dała. Jocie kryca. Jocie kryca. Dobra, oddamy ci jedną ze zbroi. Buty sobie sprzedajmy i idziemy sobie na walkę. 14 tysięcy do zgarnięcia, jeszcze zbroja. A z tego wszystkiego dostałem jajko. Quest czwartego poziomu, Vanir Scout'a. Jajko Feniksa sobie wezmę. Jedyne, co mi się przyda z tego wszystkiego. Szkoda, że nie mogę tego upgrade'ować w żaden sposób. No, co ja mam z tym zrobić tak naprawdę?
Dobra, ja muszę upgrade'ować tego ostatniego Loki's Robe'a, jak dobrze pamiętam. I mam wszystkie zbroje na maksimum. O dziwo, wszystkie weszły, to jest fascynujące. Szybko sobie przejrzałem i tak działa. Tu mamy pierwszego zrobionego, drugi jest zrobiony na maksa, trzeci na maksa, czwarty Thunderstone'a potrzebuje, Staffa, nie Stone'a. Thunderstaffa też potrzebuje tutaj piąty, szósty jest na maksa, siódmy na maksa, ósmy na maksa. Czyli potrzebuję prawdopodobnie albo dwóch różnych różdżek, albo różdżki i łuku piątego poziomu, albo dwóch tych, no. O, ja mam w ogóle piąty tier. Czyli to by też bym mógł zrobić w teorii, o ile nie trafiłby mi się łuk. Ten łuk by mi tak dużo zmienił. I siekierę potrzebuję jeszcze czwartego tieru ze dwie. Dobra, ja już... O, ale przysnąłem! Ale wywaliłem kasy na to. Ile mi ten kosztuje to? 3600. Jo, cię kręcę. Ja tam po 10 koła już płaciłem. Jestem głupi po prostu. Dobra, weźmy to jajko, będzie kolejne. Nie wiem po co mi, ale <laughs> jak wejdzie, to wejdzie. O dziwo, ulepszyłem się, ile potrzebowałem. Potrzebuję tylko jeszcze topora ulepszyć sobie, tylko żadne mi się nie trafia. Jestem na 47 rundzie. No, brakuje mi w sumie jednego ptaka i jednego wilka, żeby zrobić go na trzeci poziom. I fajnie by było to zobaczyć, jak to wygląda. Znaczy na drugi poziom, nie na trzeci. Bo będę miał trzech. 76 800, żeby rerollnąć. A to jest przedostatnia runda, więc trochę szkoda. Ojej, ja przegrałem. Dobra, nie, wygrałem jednak. O, ale to było potężne. To sobie sprzedam, bo only the leader equip relic. No ja wiem, wiem, spokojnie. No mam 50 jajek i nic z tego nie zrobię. 85% szansy. Jak mi nie wejdzie, to się popłaczę. Weszło. Skraftujmy kolejnego wilka i teraz potrzebuję słów kilka. Dawajcie mi te wilki wszystkiego pierwszego poziomu. Ja chcę skraftować trzeciego. Hyc! Drugiego poziomu, nie trzeciego. Nie wiem, co mi da na drugim poziomie, ale okej. Zostaje pokonanie nam tylko tej kobiety. Bierzemy jak najwięcej kasy, bo mnie stać. No i co? No i chyba... Ojeju, ale mnie zjadła. Mocno, mocno bije. Nie wiem, co się dzieje. Utrzymałem się na totalnie low HP i jakimś cudem wygrałem. Bierzemy cokolwiek. No i co, no? Zwycięstwo to zwycięstwo, prawda? Po raz kolejny nam się udało. Wymaksowałem w sumie tą grę. Wszystkie osiągnięcia zdobyłem w tej grze. Zrobiłem każdy poziom trudności, więc w sumie tak naprawdę, no nie mam co robić. Oj, nie chcę w ogóle grę rozpocząłem kolejną. Nie chciałem tego zrobić. Main menu. To mogę usunąć. Yes, yes, of course. No i co? No, będziemy się żegnać. Jeżeli coś wyjdzie do tej gry, jakaś aktualizacja ciekawa, czy cokolwiek się dowiem o tej grze, bo na razie nic się nie dzieje, to bardzo chętnie do niej wrócę. Na razie to będzie na tyle z tej serii. No i cóż, będziemy się żegnać, bo miło się skończył. Widzimy się w następnym odcinku z nowej serii. No i trzymaj się!